Witam już w kolejnym podcaście. Przyszła pora na to, żeby powiedzieć o tym, jakie działanie mają probiotyki. Już wcześniej mówiliśmy o tym, czy probiotyki są takie dobre, opisywaliśmy różne walory, natomiast aż tak bardzo się nie skupialiśmy na sposobach działania. Wiemy już, że probiotyk to są żywe, starannie wyselekcjonowane drobnoustroje mające pozytywny wpływ na organizm, ale jeszcze mamy takich sporo innych cech definicyjnych. Te definicje są ciągle rozszerzane, są nieco uzupełniane. Warto przede wszystkim o tym powiedzieć, że te bakterie obecne w probiotyku muszą się wykazywać witalnością, żywotnością, zdolnością do przetrwania, zdolnością do rozmnażania w przewodzie pokarmowym. To też wynika z odporności takich bakterii na działanie kwasów żołądkowych, soli żółciowych. Liczy się też zdolność adhezji, czyli przylegania tych mikroorganizmów probiotycznych do nabłonka jelitowego i oczywiście zdolność do kolonizacji. No i rzecz jasna, te bakterie będą miały w tym momencie dobry wpływ na nasz organizm, na nasze samopoczucie, ochronią nas przed patogenami, a jednocześnie zneutralizują toksyny, a przy tym same produkują metabolity prozdrowotne. Sprawdźmy więc, jakie jest ogólne działanie probiotyków. Przejdźmy sobie więc od teorii do praktyki, zobaczmy, jak to wygląda tak naprawdę. No powiedzmy sobie przede wszystkim o tym, że tutaj liczy się i ilość, i jakość bakterii probiotycznych i o wspieranie organizmu żywiciela, w tym przypadku człowieka. Takim istotnym elementem będzie znów tutaj przyleganie, czyli adhezja, gdzie nabłonek jelitowy musi też stanowić barierę jednocześnie dla patogenów, które są wydalane z kałem i w to miejsce jakby wchodzą bakterie probiotyczne. Istotne jest też hamowanie albo unicestwianie, czy jedno i drugie przez mikroorganizmy probiotyczne tych chorobotwórczych. Przy czym wskazujemy na potrzebę zachowania równowagi mikrobiologicznej w organizmie człowieka. No warto też wskazać, że w organizmie dorosłego łączna waga mikrobioty wynosi od 1,5 do 2 kg, z czego pół kilograma na samej skórze. Zobaczmy też w kontekście naszego wcześniejszego wpisu i podcastu, jak ta rola bakterii probiotycznych się przejawia w kontekście rozwoju człowieka. Wspominaliśmy, że bakterie probiotyczne są istotne już w kontekście budowania odporności dzięki karmieniu noworodka piersią, dzięki temu ta mikrobiota się wzmacnia, co się potem przekłada na prawidłowości budowy układu odpornościowego, na rozwój tego układu.
Natomiast u dziecka to początkowo takie formowanie mikrobioty jelitowej następuje, takie uformowanie już po około 24 miesiącach życia, po czym następuje taka stabilizacja jakby, natomiast dopiero między 5 a 7 rokiem życia skład mikrobioty zbliża się do składu osoby dorosłej. Następnie to wszystko się utrwala, no ale niestety nie znaczy to, że nie może się zmieniać często na niekorzyść pod wpływem naszych nieraz wieloletnich nawyków żywieniowych, przebytych chorób, stresów, urazów i tym podobnych. Zobaczmy teraz trochę szerzej, jak jelita w kontekście układu odpornościowego przejawiają się na związki z działaniem probiotyku. O jelitach i ich schorzeniach my wspominamy w wielu tekstach, zapraszam do lektury, ponieważ tak naprawdę przestrzeń jelit to kluczowa część naszego układu odpornościowego. Warto też wiedzieć, że flora bakteryjna jest niezwykle bogata, znów pod względem i złożoności ekosystemu, czyli wielości gatunków, obecności stałej albo czasowej, ale też pod względem jakościowym, czyli pod względem charakteru oraz zakresu oddziaływania. Chcąc rozpatrywać jelita w aspekcie odporności organizmu, musimy wziąć po raz kolejny pod uwagę spektrum predyspozycji i funkcjonalności bytujących w nich mikroorganizmów probiotycznych. W tym będzie znowu chodziło o zdolność do aktywacji immunologicznej, do blokady kolonizacji i do rozwoju mikroorganizmów chorobotwórczych, takiego zminimalizowanego, ograniczonego bądź zupełnie gdzieś zanikającego pod wpływem właśnie działania bakterii probiotycznych. Wytwarzanie obronnych bakteriocyn i kwasów organicznych, w tym kwasu mlekowego, ma tutaj ogromne znaczenie właśnie dla takiego, no powiedzmy, wręcz zabójstwa na tych drobnoustrojach patogennych. Ponadto liczy się produkcja krótkołańcuchowych kwasów tłuszczowych, odpowiadających za doskonałą komunikację między układem odpornościowym a mikrobiotą. Liczy się tutaj przede wszystkim przeciwzapalny kwas masłowy. Mikrobiom sprzyja również powstawaniu witamin B1, B3, B6, B12, rozpuszczalnej w tłuszczach witaminie K. Natomiast pamiętamy też, mamy takie wpisy już na blogu na temat witamin, że te z grupy B mają przede wszystkim wpływ na układ nerwowy, natomiast witamina K działa antybakteryjnie, ma związek ze stanem układu krwionośnego, z gospodarką wapniem. Natomiast w kontekście ogólnego wpływu bakterii probiotycznych na zdrowie mówi się też, że dzięki nim zwiększa się i lepsze jest wchłanianie składników z pożywienia, takich jak na przykład magnez, wapń i żelazo.
Skuteczność probiotyków oczywiście zależy od ogólnego stanu zdrowia człowieka. Wiadomo, że jakieś osłabienie organizmu powodują niedostateczną podaż bakterii probiotycznych, a to później oznacza jakąś konieczność też wsparcia, wyrównania. No też wymaga niestety często dużej cierpliwości, ale ta cierpliwość się popłaca, ponieważ ma to związek z naszym całym znowu układem odpornościowym. Warto wskazać na jeszcze jedną zasadę. Otóż dobrze jest stosować preparaty probiotyczne zawierające w swym składzie probiotyki wieloskładnikowe, czyli mające kilka, a nawet kilkanaście szczepów bakterii probiotycznych, ponieważ każdy szczep ma nieco inny zakres, inny sposób oddziaływania, inne specyficzne właściwości, a jednocześnie w zbiorowości mikroorganizmy składające się na mikrobiom współistnieją ze sobą na zasadzie symbiozy. Czyli przy tym na przykład współpracują, wzajemnie się wspierają, zasilają, korzystając ze składu swoich metabolitów i ogólnie powodują, że to spektrum działania jest większe niż w przypadku każdego ze szczepów pojedynczo, nawet gdybyśmy je zsumowali. Zatem cóż, zapraszamy do zapoznania się z tajemnicami różnych gatunków bakterii, różnego typu probiotyków, do wypróbowania, sprawdzenia i zobaczenia, jak i to będzie miało wpływ na nasze organizmy, na nasze zdrowie w kontekście profilaktyki, choć nie tylko. Dziękuję za uwagę.